Śnieg latał we wszystkich kierunkach, smagając pola topoli jak niekontrolowana fala. Wiatr poruszał się z początku jak łagodne wspomnienie, potem okrutnie, ciągnąc popiół i szron w tym samym długim westchnieniu. Przez tę burzę szła kobieta. Jej spódnica sztywna od sadzy, buty pęknięte na szwach, oczy podążające za czymś, co już nie istniało. Marvel Jameson nie zawahała się, gdy śnieg uderzył ją w policzki. Szła milami od świtu, mijając wozy, które się nie zatrzymywały, przechodząc przez miasteczka, gdzie okna zamykały się na jej widok. Ręce miała czerwone od zimna, knykcie popękane. Ale to nie zima ją zatwardziła. To cisza tylu nocy bez wymówienia imienia, bez nikogo, kto zaoferowałby ciepło. Wdowa bez ziemi, bez dzieci i, co najgorsze, bez litości. Dotarła na obrzeża miasteczka właśnie wtedy, gdy ostatni dzwon zadzwonił na wieczorną modlitwę. Dźwięk odbił się echem nad dachami, jak ostrzeżenie. Szyld nad sklepem wielobranżowym poruszał się na wietrze, dym unosił się z kominów, ale nikogo nie było na zewnątrz. To nie było miejsce, które z radością witało przybyszów. Poprawiła szal i przeszła przez zamarznięte kolejny wozów w stronę miasteczka. Dwóch chłopców, bawiących się obręczą, spojrzało w górę. Zobaczyli jej spódnicę poplamioną sadzą i włosy, które wiatr splątał i wysuszył, po czym pobiegli do wnętrza domu. Pies zaszczekał raz, a potem wślizgnął się pod płot. Kiedy dotarła do sklepu wielobranżowego, wiedziała już, że lepiej niczego nie oczekiwać. Mimo to otworzyła powoli drzwi zdrętwiałymi palcami i weszła. Ciepło uderzyło ją jak policzek. Zapach mąki, cynamonu, starego drewna i żelazny piec w głębi wypełniły jej płuca. Pani Tibit stała za ladą, licząc zapałki w puszce. Nie podniosła wzroku. Marvel odchrząknęła. Proszę pani, nie przychodzę żebrać. Zastanawiałam się tylko, czy nie potrzebujecie pomocy. Mogę zamiatać, składać ubrania albo po prostu posiedzieć przy piecu, aż przejdzie burza. Kobieta spojrzała w górę. Jej wzrok prześlizgnął się po Marvel, jak sędzia oceniający złodzieja. Pamiętam cię. Żona Jamesona, prawda? Ze wzgórza koło Stonehenge. Marvel przytaknęła. Spaliło się, nie? Słyszałam, że straciłaś wszystko. Nawet dziecko. Szczęka Marvel ani drgnęła. Cóż, powiedziała pani Tibit, wzruszając ramionami. Bóg zsyła swój ogień tam, gdzie chce. Marvel nie odpowiedziała. Tylko odwróciła się i wyszła z powrotem na mróz. Za nią drzwi zamknęły się z kliknięciem. Poszła w stronę kościoła. Jej buty potykały się o nierówne kamienie. Wiatr zaczynał przybierać na sile.
Kiedy dotarła do schodów, nie czuła już palców. Spróbowała otworzyć drzwi. Były zamknięte. Oparła się o barierkę, owijając ramiona wokół ciała. Dzwonnica wznosiła się nad nią, rzucając długie cienie na śnieg. Nie płakała, już tego nie robiła. Jej łzy wyschły wraz z popiołami jej domu. Nie żebrała też. Po prostu stała tam, pozwalając, by zimno brało, co chciało. Wtedy usłyszała cichy dźwięk, jak skok królika na śniegu. Odwróciła się. Dwie dziewczynki stały blisko krawędzi placu, bose, z potarganymi włosami, w płaszczach zbyt cienkich na tę porę roku. Bliźniaczki, może sześcioletnie. Jedna z nich ściskała w dłoni drewniany guzik, druga trzymała sznurek z pękniętym medalionem. Dziewczynki wpatrywały się w nią. Marvel odwzajemniła spojrzenie. Jesteś głodna? Zapytała głośniejsza dziewczynka. Marvel zamrugała. Dziewczynka podeszła bliżej, ciągnąc za sobą siostrę. Wyglądasz na kogoś, kto nie ma ganku, powiedziała dziewczynka cicho. Nie mam, odpowiedziała Marvel. Cicha bliźniaczka postąpiła krok naprzód i dotknęła rąbka jej sukni. Jej palce wróciły ubrudzone czernią. Co to jest? Zapytała głośniejsza dziewczynka. Ojej, jak z pożaru. To było twoje? Marvel otworzyła usta, po czym je zamknęła. Tak. Cicha dziewczynka nagle postąpiła krok naprzód i przytuliła ją. Tak po prostu, jakby wiedziała coś, o czym dorośli zapomnieli. Chcesz dom? Zapytała głośniejsza dziewczynka. Marvel spojrzała w inną stronę. Chcę miejsca, gdzie będzie spokój. Dziewczynka pokiwała głową z powagą. My nie mamy mamy, ale nasz tata potrzebuje żony. Czekałyśmy, żeby jakąś znaleźć. Czekałyście? Zapytała Marvel, nie wiedząc, czy z niej drwią, czy zapraszają do snu. Nie mówi dużo, ale wiemy, czego brakuje. A ty wyglądasz na kogoś, kto potrzebuje kogoś. Kolana Marvel stały się słabe, nie z zimna, ale od dziwnego ciężaru tego zdania. Potrzebować nie było czymś, co pozwalała sobie ostatnio czuć. Cicha bliźniaczka pociągnęła ją za rękę. Chodź, pokażemy ci nasze miejsce. Nawet nie wiem, jak macie na imię. June? Głośniejsza dziewczynka uśmiechnęła się. Ja jestem June, a ona to Josie. Marvel spojrzała na kościół, wciąż zamknięty, wciąż zimny. Potem przeniosła wzrok na bliźniaczki. Były bose, ale nie drżały. Poszła za nimi. Poprowadziły ją przez miasteczko, drogą wijącą się między pokrytymi śniegiem topolami, mijając płot z drutu naprawiony sznurkami, aż do podniszczonego domu, z którego komina unosiła się smużka dymu. Ganek był zapadnięty, stodoła się przechylała, ale w oknach było światło, a fotel bujany kołysał się lekko na wietrze. Josie weszła na ganek i zapukała dwa razy. June wskazała z dumą.
To nasz dom. Tata zbudował go z mamą, zanim umarła. W środku nie było odpowiedzi. June nie wydawała się zmartwiona. Marvel popchnęła drzwi. Przyprowadziłyśmy narzeczoną. Marvel prawie zawróciła i uciekła, ale jej buty były jak przybite do śniegu. Wewnątrz panowało ciepło, pachniało gulaszem. Stał tam zniszczony stół od zaokrąglonych krawędziach. Na półce stały małe wyrzeźbione zwierzęta, a w najdalszym kącie z wysokiej ławy podniósł się mężczyzna. Miał szerokie ramiona, ciemną koszulę i rękawy podwinięte do przedramion. Blizna przecinała jego lewą brew. Jego oczy spoczęły na Marvel. Nie z nieufnością ani zaskoczeniem, po prostu nieruchomo. Dziewczynka przebiegła obok niego. Josie wspięła się na fotel bujany, a June rzuciła się na skórę przy ogniu. Mężczyzna spojrzał na Marvel i skinął głową jeden raz. To jest wdowa, wyjaśniła June. Ma sadzę na spódnicy i smutek w butach. Marvel prawie się roześmiała. On wskazał jej krzesło przy ogniu. Podeszła tam powoli. Nie zapytał o jej imię, ona nie zapytała o jego. Ale kiedy usiadła, ciepło ogarnęło ją jak coś świętego. Jej palce odzyskały czucie, oczy piekły, nie od dymu, ale z bólu tak nagłej dobroci, że nie wiedziała, czy zdoła to znieść. Postawił miskę gulaszu blisko niej i odszedł. Kiedy bliźniaczki zasnęły, zwinięte w swoich ramionach, Marvel wstała, by wyjść, ale on zablokował drzwi. Nie agresywnie, po prostu tam stanął. Masz jakieś lepsze miejsce, do którego możesz pójść? Zapytał głosem szorstkim, jak żwir pod rzeczną wodą. Nie, odpowiedziała, podczas gdy jej wzrok prześlizgnął się na niego, a potem na drzwi, zastanawiając się, co oznaczała jego spokojna postawa. Więc zostań, dopóki jakiegoś nie znajdziesz, powiedział i odsunął się od drzwi bez dalszych wyjaśnień. Marvel zawahała się. Wstyd i zaskoczenie ścisnęły ją w środku. Nie mogła wyjść. Jej ciało tam dotarło, ale jej umysł, zraniony przez czas i zimno, nie wiedział, jak ruszyć dalej. Została. Tej nocy, podczas gdy bliźniaczki spały głęboko, Marvel siedziała przy ogniu, obserwując płomienie skwierczące w piecu. Dom był cichy, tylko trzask ognia wypełniał powietrze. Wtedy on wszedł ponownie, dźwięk jego butów na starej, drewnianej podłodze odbijał się echem w małej przestrzeni. Marvel siedziała bez słowa. Wziął nóż, którym rzeźbił kawałek drewna. Jego oczy nie odrywały się od pracy, ale Marvel zauważyła, jak obserwował ją kątem oka, jakby był już przyzwyczajony do spokoju, który go otaczał. Marvel z niespokojnym umysłem nie mogła powstrzymać się i podniosła głos. Nie proś mnie, bym zwróciła to, co ona ci dała. Mężczyzna, nie przestając rzeźbić, uniósł brew.
Nie odezwał się, ale wyraz jego twarzy zmienił się nieznacznie. Zrozumiał więcej niż powiedziała. Nie trzeba było mówić nic więcej. Nie proszę o to, odpowiedział i pracował dalej, jakby słowa nie miały już znaczenia. Dystans między nimi zaczął się zmniejszać, jakby cisza mówiła więcej niż jakiekolwiek zdanie wypowiedziane na głos. Marvel wstała i poszła spać, ale myśli nie dawały jej spokoju. Położyła się w łóżku, próbując znaleźć odpoczynek, ale ciężkie koce i cichy bezruch nie potrafiły uspokoić jej umysłu. W sercu czuła coś, czego nie czuła od dawna. Przynależność.